Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam się z wami Chlebem i Solą i lecimy sobie dalej z naszym kochanym awatarkiem.
I tried those metal jaws on the floor, but they would not open either.
I tak, jesteśmy w tym krążowniku ZPZ i teraz trzeba się wydostać na zewnątrz.
Fire! Get back!
Damn it! I just need to get these doors open.
A shit. Muszę gdzieś tutaj jakieś drzwi otworzyć, tylko gdzie i jak? Fajnie, mam jeszcze czas, zajebiście. Dobra. Dobra. Aha. Dobra, easy boy.
That's it! That should work. Let's get out of here.
Get out of here. Dosłownie w ostatnich sekundach, nie? A, super. A, dobra, mamy tutaj przesmyk jakiś. Już myślałem, że ja go uratowałem, a on mnie zostawił w pizdu. Co jest? Kurwa. Jebany Norton. Gdzie nad brzegiem? Tutaj gdzieś? Bo brzeg to ja mam tutaj wszędzie jakby, ale... Tam chyba i jest. Tam widzę też jakichś innych. Więc maybe, że on jest tutaj.
Are you listening to me, or are you daydreaming again?
Halo?
Ah, hello.
Gdzie on jest?
I
Kurwa, tutaj gdzieś jest.
hope has brought you joy today.
Ja pindolę. Gdzie ty jesteś?
What is
Gdzie ty typie jesteś? Miałeś być kurwa na brzegu, a nie. Gdzie ty kurwa jesteś? Typie. Tu jesteś.
Are you okay?
We escaped the metal bird. A narrow victory, Sarentu. We must fly close to death to soar through life.
That was too close.
You have my thanks, Hale and I.
It was Zomey who saved us. She must be a legend among Ikran.
Together we fear nothing. I saw that metal tear shoot her as she tore it down. I shall go now and tell it to her what she missed.
Itu, you're injured. Let me help you.
'Tis nothing. I shall call Zomey and be on my way.
To zawsze, wy zawsze gadacie, że to jest tylko draśnięcie, nic wam nie jest. A potem wychodzi co wychodzi.
I should never have left her. She's hurt and alone.
She can't be far. Zomey is strong and brave. We will find her, together.
We have to. You have not
Dobra, ja może sobie już wyłączę ten znacznik, bo będzie mnie mylić.
bonded, Sarentu. You do not know how it is.
Tell me.
A bond like no other. We fly as one, think as one.
I hope to have a bond like you and Zomey one day.
That is my deepest hope for you two. I think I heard her that way.
How did you choose her?
She chose me. That is how it is. She trusted me, and now I cannot lose her. Ah!
Bo takiego ekrana nie będzie.
Itu! We should stop.
No! Zomey needs me. Ah!
Rest a while.
You keep looking for her. Try and find her scent. I will catch up.
Mam szukać jej po zapachu? No coś tu widzę. Tam się skitrała. Skubaniutka się tam skitrała aż. Czy tam tutaj jadę sobie skakać tak po drzewach? No tutaj już będzie dupa. Doskoczę? No dobra, okej. Łomnie, bo łomnie, ale jakoś to idzie. Okej.
Itu! Quick! I found her!
Też jest chyba ranna.
Zomey! What have they done to you, my beautiful? I am here now. Let me carry your pain, Zomey. Let me help you. We have to go home, Zomey. You have to fight so we can go home together. You are not fighting. You are supposed to. Do not leave me. Please. Shh. I am sorry.
But we can save her, can't we?
Return to Eywa.
Until Whispering Winds lift us once more. Kindred.
Smuteczek.
I was too late, Itu. I'm so sorry. Please, if there's anything I can do.
Tell Itua and Vifilu I am safe. Thanks to you, friend. Zomey's last flight must be honored. Perhaps we can do it together once I return to Home Tree.
I'll give you some time alone.
No, smutno. Dosyć mocno smutno. Nie musiało się tak skończyć, ale oczywiście ludzie nie patrzą na to. Też ciekawe, czy jak ja tam wrócę, to oni tam dalej będą, bo w różnych grach różnie te skrypty działają. No już ich tutaj nie ma. Wrażenia na 28 103, o kurwa. Dobra, czy mogę sobie to jakieś ulepszenia już zrobić? Zajebiście. Oko Eywy. Mówić to domu mogę sobie powiązać z rtówą. Dobra, tutaj jest to drzewo. Szybka podróż, nie będziemy się męczyć. Nie będziemy się męczyć z tym.
Listen.
<clears throat> No i dobra.
I love that pink.
Can you save me from something of a headache?
Where do they source the dye for that?
So many Kinglor has put a strain on Home Tree.
Czekajcie, czy ja mogę tutaj jeszcze sobie wejść w ulepszenia? Bo ja bym chciał zobaczyć, co tutaj mamy.
The old tree is strong. It will survive.
To jest zajebiste, za mało miejsca.
I have no doubt, but still, it unsettles me so.
Obrażenia zajebiste to ma. I widać, że jest mocniejsze. Obrażenia 34. Wyposaż. No już mamy czwarty poziom. I to jest zajebiste, panie. Nie, bo ja nie chcę tego wykonywać, bo ja to już mam. Ciężki łuk. Korzenie jakieś. Czy mogę sobie jeszcze coś zrobić? Tutaj już nie. Tutaj też nic nie mam. I tutaj też nic. Czyli jak na razie za bardzo nie mam co sobie zrobić. Zwiny 2066. Dobra, ja mam lepszy. Przekaż dary.
Do wytworzenia sprzętu, energia. W sumie to mogę dać.
Mistake is just a lesson you have not learned yet. Right?
Tutaj mam ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Do tego gorsze mogę wam dać. Z tych lepszych sobie coś zrobię. To mogę wam dać. I chyba na razie tyle. <clears throat> Jeszcze trochę będę mieć tą większą przychylność. Dobra, i teraz chciałbym sobie zobaczyć, czy mogę tutaj sobie coś zrobić do jedzonka. Nie wiem, co to przyrządzę, ale coś przyrządzę. Nie wiem, co to będzie, ale coś to będzie. Furia na 12 minut zwiększa zadowolenie o 35. Wyrazisty smak umami, soczyste grzyby i kawałki chudego mięsa. O proszę. Dobra, zaakceptuję. Ja to sobie zostawię na później. A tutaj co będzie? <clears throat> Pewnie jakieś steki albo coś. Bo nic innego z tego się raczej nie wyciągnie. A nie, to samo. Furia, to jest furia na 18 minut. No to skubane. Czyli bez jakichś tam dodatków jest lepszy niż z jakimiś tam dodatkami.
Good. Good. That is progress.
Takie trochę XD, ale dobra. Co mogę sobie zjeść teraz?
This is a simple recipe. A Kametire could make it.
To mogę sobie zjeść. Dobra, porozmawiać z Etuą. Ale gdzie on jest? Odbierz, to ja mogę od ciebie odebrać.
What are you looking for now?
Odbierz. To też bym mógł. Mogę to odebrać? Mogę to odebrać. Czyli wszystko, co jest u niego, mogę sobie po prostu odbierać. Już nie mam miejsca. Dobra, ale teraz zobaczmy, czy ja z tego mogę sobie coś zrobić lepszego.
Go on now.
Na przykład to i to. I to powinno być już coś ciekawego. No bo ryba i przyprawy. Powinno być z tego coś zajebistego. O, wyjątkowe. Ukrycie na 50 minut. Zwiększa skuteczność skradania się o 50. O 35%. Kurde, pokcząp. Jakbym sobie to i to zrobił? Jak na razie to są takie próby. Ale później, kurde, jakie będziemy mieć żarcia, kurde. Będziemy lepszy niż Gordon Ramsay, lepszy niż MasterChef. Werwa 50 minut, zwiększa podstawowe zdrowie o 30%. Kurwa, zajebiście.
Panie, pronto mordo. Dobra, no z tego sobie to już nic nie zrobię. Tego też na razie okej.
No one. Have a look then.
Za mało przychylności klanu. Czyli mi to zabiera przychylność klanu?
Go on.
To mi zabiera przychylność klanu. Ha, dobra. Myślałem, że to tak będę mógł mieć cały czas, a to mi zabiera przychylność klanu. Okej, dobra. Przynajmniej już wiadomo, o co chodzi. Przynajmniej już wiemy, o co chodzi. Dobra, ja muszę iść chyba tam na górę.
Have you seen Votan?
Bo tutaj tu nigdzie nie będzie raczej.
I am worried about her.
Czy mogę tutaj coś sobie zebrać?
Sounds good. I always loved the legend of Mary.
Nie. Czyli co ja zebrałem, to już więcej nie mogę.
Five sisters went to that point, waiting for their mother to return.
Dobra, idziemy tutaj, idziemy tam, gdzie byśmy byli wcześniej.
But she never did.
Czy byliśmy chyba... Nie, nie tutaj. Tu jest Etua chyba.
I am worried, and you should be too.
Nie, to nie jest Etua. Tutaj chyba będzie.
I have been out by the Waterway Valley.
So that is why we have so much fish to eat.
Nie, też ich tutaj nie ma. Ja tutaj mogę sobie coś zebrać?
What a bountiful journey it must have been.
O, żywność.
That was not us. We were chased by hounds and lost all our command.
No i zajebiście. Gdzie mam szukać tego? Mogę sobie tak zeskoczyć? No dobra, can be like this.
Have you seen Votan? I am worried about her.
Co ja mogę to odebrać od ciebie?
Can I help with something?
A, takie coś. Tylko że przychylności klanu już nie mam.
Come back if you need more.
Alemun and Nean, our lookouts. Both of them are sharp and capable.
Dobra, okej, fajnie. Gdzie on jest? No i dobra, no jestem tutaj, ale... What next?
Sorry, I was looking for Etua.
No, do not go. Speak with me for a moment. I let my fear and anger speak for me before, and I dishonored your loss. Even though she is with Eywa, my beloved mate Asahe reminds me of everything that was taken from us. Her wisdom and kindness remain here, and in Etua. I see you and Etua walking the same path, and yet it takes her further away from me. She is like her mother, impetuous and headstrong.
She is the fearless Na'vi I want to be one day.
I held her, Asahi, as she died in my arms. She was fearless too. Where you see a risk worth taking, I see certain war and devastation. My people have lost so much already.
But if you don't fight, you could lose everything.
For a moment we saw the peaceful spirit of the Sarentu in you, but it seems they truly did die.
I should find Edua.
Okej. Dobra, ja tak szukam, patrzę, a to jest mi tutaj. A to jest to, czego ja szukam. No właśnie. Czy teraz ja to tak zerwę? Aha, no to fajnie, że...
Got it.
To fajnie, że ja sobie to tak zbieram. Tak dosyć na jolo. Dobra, weźmy sobie tego trochę. Bo nie wiem, ile mi tam tego będzie potrzebne. Składnik spożywczy. Ja nie zauważyłem, że to mi tak zwisa. Dobra, nie wiem, powinienem to zbierać w dzień, ale jebać to. Dobra, i co teraz? W jakimś biomie, kurwa. Tutaj gdzieś. Przecież ten zbiegniony gniazda etuwy neficie na planie światu. Przy prześniętej wierzba skalnej kolumny w biomie wielki liść, bezpośrednio na wschód do małego drzewa. No dobra. To jeszcze sobie zróbmy to. Mam nadzieję, że to będzie już tyle, a nie, że będzie coś jeszcze. <clears throat> Bo tak to be honest, to nie mam pojęcia. Ale wiem, że trochę odcinek będzie dłuższy niż początkowo zakładałem, ale mam nadzieję, że wyjdzie tak 45 minut, nie więcej.
Hey, something weird just happened.
What kind of weird?
Well, I was doing some maintenance. That filtration system has me on edge. And also, have you ever noticed actually that when I...
Priya, the weird thing.
Oh, yeah, sorry. So I was straining to reach a part I needed, but then Nor comes over and he's like, let me get that for you. And hands me the thing.
What did you say?
Nothing.
Wait one sec.
Aha. O ty kurwo.
No i dobra, wszystkie leżą.
Thank you for these gifts. All right.
Oj, znakomite.
So then,
Nothing. It's kind of frozen.
I'll call you back.
Co to jest?
I think I'm clear.
Nothing. It's kind of froze and smiled. Anyway, he's been really helpful lately, even to humans.
Dobra.
Maybe he's just getting used to you. I mean, you're not so bad.
Yeah, <laughs> you're right. I'm glad, though. Anyway, I'd better go. Call if you need anything.
No dobra. Gdzieś tu jeszcze leżą? Tu jeszcze leży jeden. Waszmość.
Thank you for these gifts.
No jest znakomite, no i pronto mordo. Tutaj jeszcze gdzieś leży coś. Sakwa jest pełna. No dobra, trudno. Sakwę mamy pełną, więc jak na razie nie musimy polować. Ale fajna zabawa jest z tym polowaniem. Czyli można sobie robić jakieś rzeczy ciekawe. O, patyki, patyki, bo ja muszę sobie strzały porobić potem. Więc patyczaki mi się przydadzą jak najbardziej. Jak najwięcej, jak najwięcej. Ile fabryka da? Patyczaki mi się przydadzą jak najbardziej. More, more. More, more, more. Tutaj jeszcze są. Dobra, sakwa jest pełna, ale mogę sobie jeszcze tutaj zrobić. I teraz mogę sobie tutaj jeszcze zebrać. More, more, more. Tam muszę iść, to tam też idę. O, tu jeszcze patyczaki, ale sakwa jest pełna. No, sakwa jest pełna, dobra. To never mind. Polana światła. <clears throat> No dobra. To tak ja sobie na YOLO wejdę, jeśli mi pozwolą. Jak najbardziej.
Let's hope this works.
Hope is the only thing we have left, my uncle. Did you bring the nectar?
Eywa has brought us calm.
There will not be calm if Katna discovers our plan.
Is it going to hurt?
No! No.
Eywa, we enter your welcoming arms, at one with all things connected through you.
Ah!
Guide this traveler, bring them to the heart of the nest.
Where am I? A Kinglor nest? Oh, the queen.
Heh, nie ma to jak być jakimś robalem.
In a palm tree. She's content. She's trying to show me something.
Dobra ludzie, tutaj sobie przygodę z naszym robalem zakończymy. Pobawimy się nim w następnym odcinku. Ten odcinek zakończymy, bo już totalnie nie wiem, ile on trwa. Mam nadzieję, że 45 minut to będzie max. Tak więc, jeśli wam się spodobało, zostawcie coś po sobie. I cóż, widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Trzymajcie się i następnego. Bajos!